Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Pasieka Marcyś. Mamy dzisiaj piękny, słoneczny poniedziałek. Pszczoły bardzo intensywnie od rana pracują. Z uwagi na to, że mają zamknięte, zaizolowane powałki oraz zamknięte dennice, a napływ nektaru w ostatnich dniach jest wyjątkowo obfity. Pszczoły w cieplejszej porze dnia wychodzą na dennice, ponieważ jeszcze część rodzin już jest na pełnych dadantach, niektóre jeszcze są na przykład na ośmiu ramkach. Dzisiaj przechodząc na pasiece zauważyłem osę, która próbowała skorzystać z zapasów pszczół. A tutaj mamy, widzę, kolejną, która już coś próbuje zlizywać, czy tam zgryzać bardziej z dłuta. Tak to wygląda. Ładna praca pszczół. Yy, ogólnie rodziny są w fajnej kondycji. Yy, w sobotę dostawiałem tutaj susz. Dostawiłem go przy ostatniej zaczerwionej ramce i dzisiaj zajrzałem do dwóch rodzin, aby sprawdzić, czy zagospodarowały, yy, zagospodarowały te ramki, które poddałem, i liczyłem, że matka zaczęła składać tam jajeczka. Niestety pszczoły zalały całe te ramki świeżym nakropem, więc no muszę tego cały czas teraz pilnować, ponieważ matki yy, mogą nie mieć miejsca, gdzie czerwić i będzie to niepotrzebnie tylko hamowało rozwój. Ogólnie nawet yy, myślałem nad tym, aby dostawiać kolejne ramki już w węzę, ponieważ do tych lepszych rodzin, silniejszych węza już poszła jakiś czas temu. I myślałem, żeby już po prostu standardowo wszystkim rodzinom dawać węzę, mam już przygotowaną. Natomiast no, możliwe jest trochę ochłodzenie i jakieś przejściowe opady, dlatego na te kilka dni jeszcze pewnie się wstrzymam. Też dodatkowo rodziny mają być przewożone, ponieważ już oczywiście są przygotowania na pożytki towarowe, więc też łatwiej te rodziny jest przewieźć bez nadstawek, a z nadstawkami już będzie trochę większy problem. Więc tak to wygląda. Niektóre są słabsze, tak na przykład tutaj yy, mam jedno z najsłabszych rodzinek. Tutaj trochę już lepsze, zresztą to widać po lotach.
Więc tak to wygląda w tej chwili. Mamy piękny poniedziałek. Pszczółka już wentyluje. Bo tak jak mówię, dennice są ocieplone, powałki są ocieplone, jest duży napływ nektaru i teraz jeszcze mamy dosyć wczesną godzinę, natomiast myślę, że tak około czternastej, piętnastej, gdzie będzie najcieplejszy moment dnia, tych pszczół będzie bardzo dużo i będą oblepiały przednie ściany uli. No ale oczywiście jest za wcześnie jeszcze, aby to otwierać, ponieważ w nocy temperatura jest jeszcze dosyć niska. Więc dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Pozdrawiam.